Siemano, z tej strony Insane, to jest szósty odcinek z FIFA Ultimate Team. Tak, jest cały czas turniej, inauguracja Eredivisie. Dobra, skład jest, myślę, że gotowy do gry. Dzisiaj będziemy grać sobie o mistrza, tylko Tiota dostanie jeszcze kartę kondycji i gramy sobie dzisiaj o mistrza. Standardowo 3 mecze w odcinku. Tak więc mam nadzieję, że uda nam się to wszystko wygrać. Mamy 9 punktów po 7 meczach. Bardzo fajnie tutaj się to zaczyna. No i zobaczymy. Okej, mamy pierwszego przeciwnika. Strój Atletico Madryt, Pokémon FC. Na początku myślałem, że to jest Polak, ale no w końcu nie wiem. Channel FC. Tak, to jest nazwa składu i tak. Palacio, Podolski, Özil. To jest... Myślę, że głównie oni będą mi tutaj sprawiać dużo problemów, ale zacznijmy. Pierwsza akcja. Ben Arfa tutaj, śmiesznie, naprawdę śmiesznie się stało. Zabrał mi piłkę jakoś tak dziwnie, że nie udało mi się strzelić. Teraz Fernando Torres do Silvy, Van Persie. Dobrze, podaje do Fernando Torresa, jest gol! Jest gol, jest szósta minuta, mamy 1-0, więc bardzo, bardzo fajnie zapowiada się to spotkanie. Tak, wielkie, wielkie emocje, gdyż wszystkie mecze teraz musimy wygrać, jeśli chcemy mieć mistrzostwo. Jeszcze znaczek FIFA. Okej, teraz ósma minuta. Fernando Torres, ładnie Ben Arfa, Ben Arfa schodzi do środka, zamarkowanie strzału, ale no odbierają mu piłkę. Teraz Asaidi ładnie zamarkował strzał. Asaidi jeszcze raz tutaj podaje do kogoś tam. <laughs> Asaidi, dośrodkowanie, Toure przyjmuje na klatę i <laughs> jaki ładny strzał, ale no niestety bramkarz broni. Teraz będzie dośrodkować David Silva, David Silva, Kompany tutaj. No niestety nie udał się jeszcze Ben Arfa i znowu Czech tutaj, wydaje mi się, że stoi na bramce, znowu broni. David Silva ponownie, no i Czech, tak, Czech wyłapuje piłkę do Palacio, ale Toure wygrywa pojedynek główkowy, Vermaelen do Kompanego, Kompany, Kompany! Uhuhu! <laughs> Druga bramka w naszym zespole! 16 minuta, jest 2-0. Pięknie, Fernando Torres teraz, aj, minimalnie, ale jeszcze Van Persie mieści, udało mu się zmieścić tą siatkę, 30, tą piłkę w siatce, 33 minuta, jest 3-0. Naprawdę bardzo fajnie, więc myślę, że już wyniesiemy 3 punkty z tego meczu, no co by na to. David Silva teraz do Torresa, Fernando Torres, no strzelaj dobrze. Pod bramkarzem Czech pokonany, 37 minuta, Fernando Torres zdobywa kolejną bramkę w tym spotkaniu. Jest super. Naprawdę super. Teraz znowu Van Persie, Fernando Torres, Van Persie, jaka piękna klepka. Tiki-taka w stylu Barcelony, Fernando Torres jeszcze raz i Van Persie znowu. Znowu taka sama sytuacja jak przy pierwszej bramce Van Persiego.
Torres strzela, no bramkarz broni i Van Persie dobija. Tak więc fajnie tutaj Fernando Torres, ładnie go zauważył David Silva, ale no niestety bramkarz wyłapuje. Jest 41 minuta. Czech zastanawia się, co ma zrobić. Trzyma tutaj publiczność w napięciu. Kręci, kręci. I Van Persie! Tak, Van Persie wyprowadza drużyny na 6-0. Podgrzewa tym samym publiczność. Wszyscy są zadowoleni. 43 minuta. Kolejna bramka Van Persie'ego. Tutaj od razu rozpoczęcie Pokémon FC rozpoczyna. I co? Czy będzie czerwona kartka? Tak jest! Jest czerwona kartka dla Palacio. Tutaj Van Persie atakuje Lescotta, Lescott do Czecha. Czech wypuszcza sobie trochę tą piłkę i Van Persie <laughs> jeszcze Czech. Śmieszne zachowanie, naprawdę śmieszne, śmieszne. I Van Persie 7-0. Tak, z tego co wiem, to jest 7-0. Tak, to jest 7-0 w 45 minucie. Tak się kończy pierwsza połowa tego meczu. Tutaj widzimy Ager. No, wydawał się na zadowolonego, ale tutaj kolejna sytuacja. Czech odpycha jednego z zawodników naszej drużyny i tym samym będziemy mieli rzut karny. On jeszcze nie zdobył bramki. Czy teraz ją zdobędzie? Gola nie ma! Poprzeczka. No niestety, niestety nie udało się. Teraz David Silva do Van Persie'ego, Van Persie do Torresa. Jeszcze raz pięknie, naprawdę ładne zagranie Van Persie. Strzela, no i niestety jeszcze Czech broni zamieszanie i Czech łapie tą piłkę. 69 minuta, ale Ben Arfa odzyskuje, strzela. 70 minuta jest podwyższenie wyniku. Francuz wyprowadza nas na jeszcze większe prowadzenie. Teraz Fernando Torres samotnie biegnie, ale podaje do Touré. Touré! Brutalnie sfaulowany, powinna być kolejna czerwona kartka i tak się dzieje. Patrick Evra, kolejny Francuz i jeszcze Khedira. Teraz to jest okazja dla Van Persie'ego. No i <laughs> śmiesznie się mur przesuwa. I Van Persie mocnym, bardzo piekielnie mocnym strzałem popisuje się i Czech tego nie wybrania. Jeszcze piłka przeszła po rękach Czecha, no i mamy bramkę 9-0, 75 minuta. Tutaj ładnie Van Persie, prawa noga. Jest 75 minuta. Kolejna bramka, kolejna bramka. Ja się czasami zastanawiam, czy to na pewno jest druga liga, bo poziom niektórych moich przeciwników naprawdę strasznie, strasznie. Teraz 76 minuta, tutaj już jest 10-0 i znowu Fernando Torres strzela. Bardzo, bardzo, ale to bardzo ładną bramkę. Może nie była jakaś pięknej urody w sensie, że z akcji, ale naprawdę potężnym strzałem pokonuje Czecha. Jest 11-0 w 77 minucie, więc już mamy pogrom.
Tak jak na drugą ligę to naprawdę ładnie. Asaidi, tutaj dwa zwody, pięknie. I jeszcze jeden zwód, ale faulowany. Tak zadecydował arbiter i żółta kartka dla Vermaelena. Tak więc mamy kolejny rzut wolny. Znowu Robin van Persie do niego podchodzi. To musi być bramka. To musi być bramka. 80. minuta i kolejna poprzeczka. Kolejna poprzeczka. Strasznie, naprawdę strasznie. I tak ciągle się dzieje. Tutaj Czech, jeszcze błąd, Van Persie. No niestety nie wykorzystuje sytuacji, wybicie, ale jeszcze Ager do Asaidiego, Asaidi. David Silva, David Silva, prawa noga, jeszcze zablokowana piłka, ale jeszcze raz David Silva słabszą nogą. W 90. minucie podwyższa na 12-0. Bardzo hokejowy taki wynik. No i tutaj jeszcze sędzia zadecydował, że już zakończy mecz. No ale tutaj ładna by była jeszcze akcja. Tak więc fajnie tutaj dwóch zawodników meczu, Van Persie, Torres. <laughs> Patrzcie na te bramki. Kompany 1, Ben Arfa 1, David Silva 1, Fernando Torres 3 i Van Persie 6. W statystykach go naprawdę zmiażdżyłem. 919 monet. Jeszcze szczegóły spotkania: 26 meczów, 26 strzałów, 19 celnych i 12 bramek. Mamy 12 punktów, mamy już pewne utrzymanie, bilans 4-0-0. No i przechodzimy do następnego meczu. Real Madryt, koszulki Realu Madryt, FC Albatrosy. Myślałem tutaj, że też gram z Polakiem i chyba właśnie grałem z Polakiem. Bardzo fajny skład z Realu Madryt, tylko tutaj obrona pomieszana. A mianowicie tam był Rio Ferdinand i David Luiz, ale tutaj mamy pierwszą akcję. Rozpoczynał Vermaelen do Dawida Silwy, David Silva do Touré, tutaj ładnie Touré z wodem i podaje do Bena Arfy, Ben Arfa strzał i Fernando Torres ładnym podbiciem w 17 minucie wyprowadza nas na prowadzenie. Jest 1-0, więc znowu pozytywnie dla nas rozpoczyna się to spotkanie. Czy będzie tak dalej? No zobaczymy, zobaczymy. Tutaj jeszcze sytuacja z 45 minuty, no ale niestety prawdopodobnie byłaby kolejna bramka, gdyż tam Robin van Persie ładnie wychodził, ale arbiter znowu zakończył ten mecz. Tak więc zakończył ten mecz, Boże, co ja mówię. Zakończył tą pierwszą połowę, która jest jednostronna dla nas. Jest 1-0. Tak więc rozpoczynamy od razu pierwszą akcją. Tiote tutaj ładnie holuje piłkę, Tiote do Van Persie'ego. Van Persie, czy uda mu się podać dalej i rozpocząć tą akcję w miarę ciekawie? Tak, do Tiote. Tiote teraz tutaj szuka znowu Robina Van Persie'ego. Piękna zagrywka do Toure. Toure tutaj szuka miejsca. Toure znalazł miejsce do Van Persie'ego. Van Persie prawa noga. No ale niestety wybroniona piłka. Ładna, ładna parada. I teraz ładnie wrzuca. Jeszcze Ben Arfa i <laughs> słupek. Słupek, słupek, słupek. Dwa mecze pod rząd. Tam dwie poprzeczki, tutaj jeden słupek. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej. Teraz Benzema. Benzema pędzi, tutaj ma miejsce.
Zagrywa do Higuaina. Higuain tutaj próbował do Benzemy, ale jeszcze Higuain odzyskuje piłkę. Jest 52 minuta. Higuain tutaj zagrywa do Khediry, Khedira do Xabiego Alonso, Di Maria, Benzema, piękna wymiana piłek, Modric tutaj, Vermaelen popełnia minimalny błąd, Modric dośrodkowuje i Xabi Alonso w 53 minucie doprowadza do remisu. Wygrywa pojedynek główkowy, no i niestety, ale jest 1-1. Tutaj wszyscy się przewracają. David Silva na szczęście odnalazł tym podaniem Van Persiego. Van Persie, zejście do środka. Van Persie jeszcze ładnie sobie przełożył. Prawa noga, 85 minuta. Jest 2-1. Tak więc znowu wyprowadzamy swoją drużynę na prowadzenie. Van Persie ładnie się zachował w tej sytuacji. Tutaj dwie zmiany. Penat za Di Marię i Sako za Modricia. Tak więc tutaj mamy kolejną akcję. Van Persie wślizgiem. Tutaj jeszcze się Rio Ferdinand przewraca. Pepe tutaj goni Van Persiego. Van Persie! Pepe robił ślizg agresywny w nogi Van Persiego, ale jest 78 minuta. Jest 3-1. Tak więc bronimy, bronimy tego wyniku i podwyższamy jeszcze prowadzenie. I tutaj mamy akcję z 80., 81 minuty. Benzema schodzi do środka, strzela! Jose Reina broni, ale Xabi Alonso dobija. 82 minuta. Jest 3-2, tak więc naprawdę tutaj trzeba się sprężać i bronić, albo myśleć o podwyższeniu wyniku, bo naprawdę gramy o mistrzostwo, gramy o punkty, więc tutaj nie można pozwolić sobie na straty. Asaidi tutaj jest koniec meczu, już więcej się nic nie wydarzyło ciekawego w tym meczu, mamy 3-2, tak więc ten mecz przybliżył nas do awansu, już mamy awans pewny, zaraz zresztą zobaczymy razem. I ostatni mecz. Mamy 12 punktów chyba, albo... No ja przepraszam, ile? 15 punktów, tak? Mamy, z tego co teraz liczyłem, 15 punktów. Robin van Persie zawodnikiem meczu. Robin van Persie, tak. 16 strzałów, 9 celnych. Mamy 15 punktów. Tak więc bardzo, bardzo fajnie. Ostatni mecz w dzisiejszych skrótach. Tutaj stroje Galatasarayu. Chyba to Galatasarayu. I Rales Junks, mamy Informa, tutaj widzę, że to jest hybryda dość pomieszana ze składem brazylijskim, ale tak, to jest hybryda włosko-brazylijsko-brazylijska. Jakkolwiek to nie brzmi, ale mamy 37 minutę. Tutaj nasz przeciwnik wybija na out. Ładna wrzutka do Dawida Silwy. Dawid Silva tutaj swoją zwrotność wykorzystuje, strzela, słupek, gol, nie ma, gol, karny, wolny, nie wiem, cokolwiek.
Sami widzieliście, co sędzia zrobił. Asaidi, David Silva. Asaidi znowu, Asaidi. Asaidi tutaj ładnie kombinuje z Wodem. Strzela. Blokowana piłka. Teraz Michel Bastos, ale Ben Arfa podaje do Tiote. Ten do Fernando Torresa i z powrotem piłka ląduje do Bena Arfy. Tutaj Fernando Torres ładnie wygrywa pojedynek z Dede do środka Tiote. Van Persie przekłada sobie na lepszą nogę i mamy 45. minutę i 2-0. Tak więc bardzo, bardzo, bardzo dobrze gramy. Jeszcze żadnego meczu nie przegraliśmy. Myślę, że tego też nie przegramy. Mamy 81. minutę, jest 1-0 i tutaj Fernando Torres pięknie, ale to pięknie lobem przelobował bramkarza rywali. 83. minuta, jest 2-0 i wynik w tym meczu się już nie zmienił. Tak więc mamy mistrzostwo. Nasza drużyna tutaj zaraz będzie triumfować. Już nie wiem, czy to będzie widać, ale my będziemy na pewno fetować to zwycięstwo. Tutaj jeszcze Fernando Canezis. Ładnie wybicie. Fernando Torres tutaj walczył o tą piłkę, ale to już jest koniec spotkania. Tak więc patrzcie, jaki Reina zadowolony. Cała drużyna się cieszy, patrzcie. Wszyscy zadowoleni, triumfują. 10 tysięcy końców. Tak więc mamy 2-0. Bardzo fajnie. 4 strzały przeciwnika, 4 celne u nas, 10 strzałów, 9 celnych. Mamy 18 punktów. Bilans 6-0-0. Zostały nam 4 mecze, których już nie wykorzystamy, gdyż wszystkie 6 podstawowych wygraliśmy. Zdobywasz tytuł mistrzowski. Bardzo byłem zadowolony z tego, jak wiecie, za mistrzostwo w drugiej lidze jest 10 tysięcy końców, więc naprawdę fajnie. Mamy nasz bilans konta, stan konta to 163 138 końców, tak więc naprawdę jest super. Tą drużyną gra mi się świetnie, tak więc jeśli się podobało, nie zapomnij dać lajka. Dzięki za wasz czas, no i na razie, cześć, trzymajcie się, do jutra, hej.